Powiedzieć, że nie narzucał się Panu Bogu przez całe swoje życie, to więcej niż poprawność polityczna. Miał go w głębokim poważaniu. Korzystał z życia, biorąc od innych wszystko, a dając niewiele, a właściwie nic. Zdradzał żonę, miał kilkoro nieślubnych dzieci, na które nigdy grosza złamanego nie dał. Kradł, pił na umór. Sąsiedzi mówili, że w młodości zabił człowieka, który był mu winien niewielką sumę i nie chciał oddać. Mimo wyjątkowo niehigienicznego trybu życia w dobrej kondycji dożył do swoich 86. urodzin. Zdrowie pogorszyło mu się nagle. W ciągu kilku tygodni z dziarskiego staruszka cieszącego się urokami życia zmienił się w strzęp człowieka. W pełni świadomy strzęp człowieka. Gdy jego żona zadzwoniła do proboszcza, aby przyszedł go namaścić, wyspowiadać i udzielić Komunii Świętej, ksiądz nie umiał powstrzymać zdumienia. Do kogo mam przyjść? Upewniał się 3 razy. Dziadek umarł 2 dni później. W kancelarii parafialnej zjawili się jego żona, córka i syn. Ksiądz naprawdę zamierza po katolicku pochować tego zapytał z niedowierzaniem syn. Wyspowiadał się, przyjął komunię, namaszczenie, kiwnął głową proboszcz. I ma szansę nie trafić do piekła, włączyła się córka. No, raczej tak. Mam wrażenie, że się szczerze nawrócił. To ja nie chcę wierzyć w takiego Boga, który pozwala przez całe życie być synem, a potem w jednej minucie naprawić wszystko. Chodź, Marta, nic tu po nas. Zadziwiające, że wydawałoby się najbardziej populistyczna przypowieść Jezusa o robotnikach w winnicy, którzy dostali wszyscy równą zapłatę, niezależnie od czasu pracy, wywołuje ogromne sprzeciwy u wielu ludzi, w tym u wielu chrześcijan, katolików. Uważają, że to niesprawiedliwe, że można się nawrócić nawet w ostatniej chwili, że ktoś, kto całe życie starał się żyć zgodnie z przykazaniami, ma szansę spotkać w niebie kompletnego łotra, który wykorzystał ostatnią szansę. To ja też będę żyć, jak mi się podoba, a 3 dni przed śmiercią się nawrócę, irytował się ktoś. Ryzykowny pomysł. Bardzo ryzykowny. Po pierwsze, skąd pewność, że 3 dni przed śmiercią będzie pamiętać o tym, aby się nawrócić? A po drugie, nawrócenie musi być szczere, a nie udawane z wyrachowania. Bóg jest nie tylko sprawiedliwy, ale też miłosierny. I co gorsza, nie rezerwuje miłosierdzia tylko dla mnie. Pewnie dlatego tak mi trudno spokojnie przyjąć przesłanie przypowieści o robotnikach, którzy wszyscy dostali po denarze. Ponieważ w wyjątkowo paradoksalny sposób przekonuje mnie, że sprawiedliwie nie znaczy równo.